Siemano ludzie, z tej strony pro 333 i czekam tak sobie u mojej siostry na Simsy, bo kurde to mi się instaluje i jest zasrane 13%. No i w ogóle jakbyście chcieli, to nagram odcinek Simsów. Mam na telefonie dwa wersje. I sorry, że tak długo nie nagrywałem, no ale ja mam przerwę. Bo wy tam, wiecie, wy zostawiacie lajki pod tymi filmami i tak mówię, dobra, niech robię tam z ileś tam łapek, o sorry, i tego, no i poczekałem sobie, no i pomyślałem, dziś sobie nagram, bo już nie będę ich tak, kurde, stresował, że nie wiem, że może zginąłem. O, 14%, jak fajnie. Przed chwilą się pojawiło. Teraz obejrzę ten film i zobaczę, kiedy to się pojawiło. Jak będziecie chcieli, wiecie, na moim telefonie Simsy, to mogę nagrać nawet zaraz. Więc no, do zoba. No to koniec, tylko chciałem wam powiedzieć, że będzie odcinek Simsów, ale nie na kompie, tylko na moim tym telefonie, jak coś, jakbyście, o kurde, sorry, jakbyście wiedzieli, to tylko na moim telefonie, nie na tym, wcale nie na laptopie. Więc no, siedzą moje siostry w pokoju, bo to jest mojej siostry, bo ona chciała to chciała, ja sobie dzisiaj zainstalowałem Simsy i w ogóle jej sobie gram. Więc no, do zobaczenia. Mogę zaraz się brać za Simsy.